Wiadomości z Małopolski.
Rola strażaków w naszej społeczności jest niezastąpiona. Owocem wielu lat służby jest niezliczona ilość przeprowadzonych akcji i uratowanych istnień. To jednak również ogromna, niesamowita historia polskiego pożarnictwa. Idealnym miejscem umożliwiającym jej poznanie będzie nowo otwarta siedziba Małopolskiego Muzeum Pożarnictwa imienia majora pożarnictwa Zbigniewa Konrada Gęsikowskiego w Alwerni.
To muzeum jest super nowoczesnym obiektem. Wydaje się, że nie ma drugiego takiego nowoczesnego muzeum pożarnictwa w naszym kraju, a niektórzy twierdzą, że gdyby szukać takiego muzeum pożarnictwa o takich parametrach technicznych jak to, to pewno by było ciężko znaleźć też w Europie, więc miejmy ogromną satysfakcję.
To miejsce jest takim symbolem ciężkiej pracy społecznej dla wszystkich strażaków z całego naszego województwa. Dla nas istotne jest to, że na to się umówiliśmy w 2019 roku ze strażakami OSP Alwernia. Słowa dotrzymaliśmy. Powiedzieliśmy, że na koniec 2023 roku budynek będzie wybudowany i dzisiaj jasno pokazujemy, że słowa dotrzymaliśmy.
Nasi strażacy są prospołeczni, bardzo aktywni, uczestniczą w całym życiu kulturalno-społecznym, też w tym całym obszarze bezpieczeństwa. W związku z czym stworzenie muzeum, które utrwala ich dziedzictwo, ich pracę dla kolejnych pokoleń, jest dla mnie czymś bardzo oczywistym.
W czasie uroczystej ceremonii otwarcia muzeum zostały wręczone liczne nagrody osobom zasłużonym dla pożarnictwa, między innymi Złoty Znak Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej dla wicemarszałka Łukasza Smółki.
Takie wyróżnienie jest dla mnie wyznacznikiem, że praca w zespole strażackim z jednostkami, które przez ostatnie lata spotkałem, ma sens.
Marszałek Witold Kozłowski, który również jest laureatem Złotego Znaku Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej, postanowił przekazać swoją nagrodę jako eksponat dla Małopolskiego Muzeum Pożarnictwa.
Od początku, kiedy byłem sekretarzem powiatu nowosądeckiego, robiłem wszystko, żeby jak najmocniej wspierać strażaków ochotników. Mam taki sentyment do nich, to mi pozostało. A może kiedyś, jak przyjadę tutaj z rodziną, to powiem: o widzicie, to jest złoty znak związku, mój dar dla muzeum.
Kolekcja muzeum składa się z ponad 4000 eksponatów, strażackich wozów konnych i samochodów pożarniczych, zbioru medali, odznaczeń, fotografii, dokumentów, publikacji oraz związanych tematycznie z działalnością Straży Pożarnej zbiorów filumenistycznych i filatelistycznych.
Muzeum życzę dużo dobrej energii, dużo odwiedzających i wielu, wielu jeszcze nowych eksponatów, które będą tutaj cały czas przybywały i uzupełniały to piękne muzeum.
W Małopolskim Muzeum Pożarnictwa zostaną również zorganizowane liczne warsztaty. Dzięki temu muzealna przestrzeń stanie się miejscem, w którym nie tylko snuje się opowieść o przeszłości, ale również okazuje się troskę o przyszłość poprzez edukację na rzecz bezpieczeństwa.